W Pabianickim Centrum Medycznym ruszyła ważna inwestycja, bo związana z udogodnieniami przede wszystkim dla pacjentów, ale i też personelu medycznego. To remont historycznych wind.
Historyczne windy i historyczny moment, bo bym powiedział, że na ten moment czekaliśmy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, czyli od momentu, kiedy szpital rozpoczął funkcjonowanie w tym miejscu, w którym jesteśmy.
Do tej pory z pięciu wind cztery lata temu udało się wymienić tylko jedną do przewozu pacjentów na wózkach i na łóżkach. Na inwestycję obejmującą pozostałe cztery szpitalowi nie udało się niestety zgromadzić potrzebnych funduszy. Teraz nadarzyła się okazja, aby móc zrealizować to przedsięwzięcie choć w części.
Wystartował taki program Dostępność Plus dla osób z niepełnosprawnościami i udało nam się pozyskać te środki, niemałe.
Firma, która została wyłoniona w przetargu za realizację zadania wraz z przygotowaniem projektu otrzyma siedemset dwadzieścia trzy tysiące dwieście czterdzieści złotych, z czego aż sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych P C M pokryje z pieniędzy pozyskanych w ramach programu Dostępność Plus dla Zdrowia. Reszta, czterdzieści tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych, to wkład własny szpitala. W ramach inwestycji zamontowane będą dwie nowe windy, osobowa oraz osobowo-towarowa, którą są przewożeni między innymi pacjenci leżący. Obie będą w pełni przystosowane do potrzeb osób o szczególnych potrzebach.
Czas myślę, że niezbyt odległy, dlatego że musimy tą inwestycję zrealizować do końca miesiąca czerwca tego roku. Także mamy jeszcze na to dwa i pół miesiąca czasu.
Przez okres trwania prac modernizacyjnych do dyspozycji pacjentów będą trzy windy, jedna osobowa i dwie osobowo-towarowe. Takie imprezy są potrzebne i oby było ich więcej. Słychać było na festynie rodzinnym zorganizowanym w ramach pabianickich obchodów Światowego Dnia Wody przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji. Było śpiewająco, tanecznie, plastycznie, rekreacyjnie, sportowo, no i bardzo słonecznie i ciepło.
Na pewno udane, bo zobaczcie, pogoda, jak mówiłem, wypracowana. Każdy pracownik z W I K u dołożył cegiełkę i widać, że bardzo dobrze, bo pogoda sprzyja i to na pewno zrobiło też frekwencję, no ale też atrakcje.
A tych na terenie stacji uzdatniania wody Zagajnikowa przy ulicy piętnastego Pułku Piechoty Wilków było bardzo wiele, przede wszystkim dla dzieci. Wzorem lat ubiegłych na wszystkich stanowiskach w ramach proponowanych atrakcji milusińscy zbierali stempelki na specjalnej karcie. W tym celu musieli wykonać określone i tematycznie związane ze stoiskiem zadania, a za zebrany komplet czekał na nich zestaw gadżetów. Realizacja tej atrakcji była możliwa dzięki licznym partnerom, bo jednym z celów pabianickich obchodów Dnia Wody jest też ich integracja.
Większość firm z terenu Pabianic, nasi, naszych partnerów stowarzyszenia, Czy to są grupa, grupy wolontarystyczne, czy to są podmioty, które na co dzień w naszym mieście działają, bo przecież mamy i służby mundurowe, zabezpieczenie medyczne. To wszyscy gdzieś tam nasze drogi się przeplatają, bo wspólne inicjatywy, wspólne projekty razem realizujemy.
I tak koło fortuny z pytaniami dotyczącymi ekologii przyrody czy ochrony środowiska zapewnił Wydział Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego. Natomiast zagadnienia związane ze zwierzętami przygotowało łódzkie zoo. Udzielenie pierwszej pomocy czy przejście w alkogoglach to zadania przygotowane przez służby mundurowe, czyli policję i O S P w Pabianicach, które to prezentowały również swoje pojazdy. Plastyczne zadanie, tworzenie graffiti, tradycyjnie przygotował pabianicki artysta Adam Wirski, pseudonim Kruk. Natomiast harcerze z pabianickiego hufca Z H P, dokładnie z Retmanatu, uczyli między innymi jak wykonać węzły żeglarskie. Był też akcent muzyczny w wykonaniu pabianickiego rapera S T, czyli Krzysztofa Łyszkowskiego, założyciela Fundacji Rap Lokal. Obowiązkowo na imprezie swoje stoiska mieli wolontariusze Agrafki, Polskiego Czerwonego Krzyża oraz Strefa Ruchu i Strefa Kreatywności. Sportowych emocji dostarczyło Stowarzyszenie Piłki Ręcznej Pabix, sekcja piłkarska P T C oraz Włókniarza. Jednak największe połączone z podwyższoną adrenaliną były na torze przeszkód o nazwie Dzika Rodzinka.
Fajny tor przeszkód, troszkę się, trochę czołgania, trochę skakania, trochę wciągania na linię, a na koniec trzydziestometrowy dmuchaniec.
Czyli w tym roku został ten tor przeszkód rozszerzony.
Rozszerzony właśnie głównie o ten dmuchany trzydziestometrowy tor, który cieszy się największą popularnością dzisiaj. I niektóre dzieciaki wchodzą na niego po raz piąty, szósty i nie wiadomo który jeszcze.
Po pokonaniu toru każdy otrzymał pamiątkowy dyplom. W ciągu czterech godzin trwania imprezy na torze pojawiło się osiemset dzieciaków z rodzicami. Ponadto stoisko miało też Centrum Seniora prezentujące swoją działalność, Pabianickie Centrum Medyczne, które jak zawsze na plenerowych imprezach zachęcało do sprawdzenia poziomu glukozy we krwi i pomiaru ciśnienia. Sam organizator, czyli Z W I K, jak zawsze zachęcał do obejrzenia swoich specjalistycznych pojazdów oraz warsztatów przygotowanych przez pracowników laboratorium. W czasie trwania imprezy nie zabrakło też występów. Na scenie zaprezentowali się seniorzy z Centrum Seniora. To zespół Unisono oraz grupa wokalna Radosne Śpiewanie. Były też pokazy przygotowane przez Strefę Ruchu. Nie mogło zabraknąć też czegoś dla ciała. Wojskowa Gar Kuchnia serwowała zupę gulaszową i klasyczną pomidorówkę. Była też woda, która gasiła pragnienie w ten ciepły dzień oraz herbata. Nieodzownym elementem pabianickich obchodów Światowego Dnia Wody był rodzinny rajd rowerowy.
To już powoli staje się tradycją, że sezon zaczyna się właśnie na święcie wody. Dzisiaj dopisała nam też pogoda, więc to wszystko, co powinno być spełnione, jest, był dobry humor, były nastroje, wyciągnięte z piwnicy rowery, no i to piękne, słoneczna pogoda spowodowała, że prawie dwieście osób się znalazło. Trasa tradycyjnie poprowadzona została w kierunku Wielkiej Wody. Odbyło się na szczęście bez przygód. Bardzo dziękujemy policji, która nas zabezpieczyła.
Dziękuję też rowerowym Pabianicom. No a dzieciaczki, jak to dzieciaczki z przodu ze mną jechały i to widać gorąca krew, pierwsi byli na mecie.
Przy okazji po powrocie każdy, kto chciał, mógł odznakować swój jednoślad. Jak zawsze tę usługę wykonywali strażnicy miejscy. Podczas imprezy oficjalnie podsumowano też akcję dziesięć maratonów w dziesięć dni. Jej głównym bohaterem jest Przemek Antczak, pracownik Z W I K u, który dokonał tego sportowego wyczynu w szczytnym, charytatywnym celu zbiórki pieniędzy na leczenie dwojga chorych dzieci, Milenki Malinowskiej z Pabianic i Miłosza Rybickiego z Konstantynowa Łódzkiego.
Wszystko wyszło e, zgodnie z założeniem. Udało nam się zebrać łącznie trzydzieści siedem tysięcy złotych, e, w tym trzydzieści jeden tysięcy e, od sponsorów, e, a resztę e, od e, darczyńców e, do puszek podczas trwania akcji.
Warto dodać, pabiańczanie chcący uczestniczyć w pikniku mogli skorzystać z darmowej linii autobusowej dowożącej chętnych na imprezę. Na reportaż z pabiańskich obchodów Światowego Dnia Wody zapraszamy do programu Puls Miasta. Jest on dostępny na naszej stronie promok kropka p l.
Grot F and F Automatyka pierwszy ćwierćfinałowy mecz z Contimaxem Mosir Bochnia przegrał na własnym parkiecie siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt. Rywalizacja na tym etapie toczy się do dwóch wygranych meczów, dlatego aby pozostać w grze, pabianiczanki musiały wygrać spotkanie na terenie rywalek, by o awans do półfinału walczyć w trzecim meczu w Pabianicach. Pierwsza kwarta spotkania w Bochni to klasyczna gra kosz za kosz. Mecz trafieniem za trzy rozpoczęły gospodynie, również celną trójką odpowiedziała Pola Kaźmierczak. W połowie kwarty był remis po piętnaście. Na minutę przed końcem tej odsłony bochnianki prowadziły dwadzieścia siedem dwadzieścia trzy, ale po trafieniu za trzy Natalii Danych i dwóm punktom Aleksandry Rok to Grot zakończył pierwszą kwartę prowadzeniem dwadzieścia osiem dwadzieścia siedem. Jednak początek drugiej kwarty należał do gospodyń, które po serii trafień trzy razy za dwa objęły prowadzenie trzydzieści trzy dwadzieścia osiem. Trójką odpowiedziała Pola Kaźmierczak. Rywalki rzuciły kolejne dwa punkty, a na to w rewanżu Magda Grzelak odpowiedziała dwoma punktami, a ponownie Pola Kaźmierczak trafiła zza linii sześć siedemdziesiąt pięć i Grot ponownie wyszedł na jednopunktowe prowadzenie trzydzieści sześć trzydzieści pięć. W kolejnych ponad siedmiu minutach gry punktowały tylko gospodynie. Podopiecznym trenera Piotra Rozwadowskiego nie udało się przeprowadzić skutecznego ataku, oprócz jednego trafienia z osobistego faulowanej pod koniec tej odsłony Aleksandry Janiak. Contimax wygrał drugą kwartę dwadzieścia jeden do dziewięciu i do przerwy prowadził czterdzieści osiem trzydzieści siedem. Po powrocie z szatni pabianiczanki próbowały zmniejszyć straty, ale gospodynie kontrolowały grę i na każde trafienie naszej drużyny odpowiadały celnym rzutem. Podopiecznym Piotra Rozwadowskiego udało się jedynie odrobić jeden punkt. Po trzech kwartach Contimax prowadził sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt osiem.
Czwarta kwarta to nieustanne dążenie pabianiczanek do zmiany niekorzystnego wyniku. W połowie odsłony udało się zniwelować przewagę gospodyń do dziewięciu punktów, które od razu odpowiedziały siedmiopunktową serią i na trzy minuty przed końcową syreną wygrywały szesnastoma punktami, co praktycznie przesądzało o zwycięstwie Contimaxu i stało się faktem. Bochnianki wygrały drugi mecz dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem. Tym meczem Grot F and F Automatyka zakończył tegoroczną rywalizację i stracił szansę na powtórzenie ubiegłorocznego sukcesu, kiedy to zdobył brązowy medal w pierwszoligowych rozgrywkach.
Walczyliśmy do samego końca, dopóki sił starczyło. Eee, walczyliśmy do samego, tak, tak jak mówię, do samego końca. E, no Bochnia, no niestety, no mają troszeczkę szerszą ławkę, troszeczkę łatwiej im to było wszystko e, poukładać. No mieliśmy przez cały sezon problemy z kontuzjami, z chorobami. To, że dziewczyny wyciągnęły taki wynik, to, to dla nich wielkie brawa, wielki, e, wielki szacunek dla, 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 dla ich pracy. Natomiast no mówię, no, pozostał niedosyt. Na pewno je, jeżeli chodzi o nas, o, o, o całą ekipę, to na pewno stać nas było na, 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 na więcej. Przy, przy większym trochę, troszeczkę, troszeczkę więcej, jakbyśmy mieli zdrowia, to stać nas było na więcej.
Następny sezon, czekam na następny sezon i wtedy może te kontuzje fatalne, które rzeczywiście one są jakąś taką plagą naszej drużyny, już ominą zespół i wtedy powalczymy.
No byłoby miło, no tutaj nam dosłownie brakło jednej zawodniczki, no już nawet w takim decydującym momencie, bo w pierwszym meczu playoffów e, Natalka Łopińska z, tam skręciła staw skokowy i nie mogła już, wiedzieliśmy, że do końca już nam nie pomoże i to, to, to też był taki trochę cios i dla zespołu i, i no na pewno nasza siła troszeczkę spadła.
Po dwadzieścia punktów Bochni rzuciły dla naszej ekipy Magda Grzelak i Pola Kazimierczak, piętnaście zdobyła Natalia Danych, czternaście Aleksandra Janiak, pięć Aleksandra Rok i trzy Patrycja Kirsz. W miniony weekend w Powiatowej Hali Sportowej odbył się półfinałowy turniej Mistrzostw Polski Kobiet U piętnaście. Pabianice reprezentowały podopieczne trenera Piotra Rozwadowskiego i Marioli Szymańskiej, drużyna P T K A B M Jędraszek. W półfinałowych zmaganiach oprócz gospodyń rywalizowały jeszcze trzy drużyny: M U K S Supravis Bydgoszcz, U K S Wiktoria Plewiska i U K S A K Kusy Łomianki La Basket Warszawa. I właśnie z tym ostatnim zespołem zagrały pabianiczanki w inauguracyjnym pojedynku. Nasza drużyna z kwarty na kwartę systematycznie oddalała się od rywalek. Na dziesięć minut przed końcem pojedynku pabianiczanki osiągnęły dwudziestopunktową przewagę i w czwartej odsłonie jedynie kontrolowały grę, wygrywając ostatecznie osiemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt siedem. W drugim meczu rozegranym w piątek M U K S Supravis Bydgoszcz przegrał z U K S-em Wiktoria Plewiska czterdzieści trzy pięćdziesiąt dwa.
W sobotnim pojedynku drużyna P T K A B M Jędraszek Pabianice walczyła z Bydgoszczą. Pierwszą kwartę pabianiczanki wygrały dziewięć siedem, drugą dziewięć pięć, ale już w kolejnej odsłonie pokazały klasę, wygrywając te dziesięć minut dwadzieścia do czterech. Wynik trzydzieści osiem do szesnastu na dziesięć minut przed zakończeniem meczu pozwolił na kontrolowanie przebiegu gry. Czwartą kwartę pabianiczanki wygrały dwanaście dziesięć i cały mecz pięćdziesiąt do dwudziestu sześciu. W drugim sobotnim pojedynku U K S Wiktoria Plewiska pokonał U K S A K S Kusy Łomianki La Basket Warszawa siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy. Niedzielny mecz Pabianice kontra Plewiska dwóch drużyn, które miały na koncie po dwa zwycięstwa, decydował, która z nich zajmie w półfinale pierwsze miejsce. Już po pierwszej kwarcie praktycznie padła odpowiedź na to pytanie. Te dziesięć minut pabianiczanki wygrały bardzo wysoko, trzydzieści jeden do pięciu, co pozwoliło trenerowi na wprowadzenie na parkiet zawodniczek z ławki. Drugą kwartę wygrała drużyna gości piętnaście dwanaście, trzecią gospodynię trzynaście dwanaście, które w czwartej odsłonie postawiły kropkę nad i, wygrywając tę część meczu dwadzieścia jeden do pięciu i cały mecz siedemdziesiąt sześć trzydzieści siedem. Na zakończenie turnieju, dziękując naszym koszykarkom za efektywną walkę, prezydent Grzegorz Mackiewicz wręczył kapitan naszej drużyny Martynie Stępińskiej zwycięski puchar. Dwie nasze zawodniczki, właśnie Martyna Stępińska i Amelia Canert, znalazły się w najlepszej piątce półfinałowego turnieju i otrzymały pamiątkowe statuetki i nagrody. Finałowy turniej w kategorii U piętnaście kobiet rozegrany zostanie w dniach dziesiątego piętnastego maja w Gdyni. Drużyny dziewcząt i chłopców z zespołu szkół numer dwa, które zdobyły mistrzostwo powiatu, awansowały do półfinału wojewódzkiego Licealiady. Te zawody rozegrano w Zgierzu. Zarówno w kategorii dziewcząt, jak i chłopców o awans i walkę o tytuł mistrza województwa łódzkiego rywalizowały po trzy drużyny. W grupie dziewcząt oprócz naszych mistrzyń z Elektryka zagrały drużyny pierwszego liceum z Ozorkowa i zespołu szkół z Łęczycy. Pierwszy pojedynek futbolistek zespołu szkół numer dwa z licealistkami z Ozorkowa w regulaminowym czasie zakończył się remisem jeden do jednego. Do rozstrzygnięcia potrzebne były rzuty karne i w nich nasza drużyna przegrała dwa do trzech. Drugi pojedynek z zespołem szkół z Łęczycy drużyna Elektryka przegrała zero do trzech i rywalizację w tegorocznej licealiadzie zakończyła na etapie półfinału wojewódzkiego. Drużyny Liceum Ogólnokształcącego Szkoły Mistrzostwa Sportowego z Aleksandrowa Łódzkiego i Zespołu Szkół z Łęczycy to przeciwnicy mistrzów naszego powiatu z Zespołu Szkół numer dwa w rozgrywkach chłopców. Futboliści Elektryka rywalizację zaczęli od pojedynku z Aleksandrowianami. Mecz zakończył się remisem i rozstrzygnięcie zapadło w rzutach karnych, w których pabianiczanie ulegli przeciwnikom jeden do dwóch. Drugi mecz Elektryk wygrał, pokonując rywali z Łęczycy jeden do zera, ale to zwycięstwo wystarczyło tylko na zajęcie drugiego miejsca w półfinale, nie dającego awansu do finału wojewódzkiego.
Kolejne zawody piłkarskie o Mistrzostwo Powiatu, które w ramach rozgrywek międzyszkolnych zorganizował Młodzieżowy Dom Kultury, odbyły się w grupie Igrzysk Dzieci. Na bocznym boisku Mosiru rywalizowały dziewczęta. W zawodach wzięło udział sześć reprezentacji, które w pierwszym etapie rywalizowały w grupach. Pierwszą wygrały futbolistki z Lutomierska, a drugie miejsce zajęły reprezentantki Szkoły Podstawowej numer szesnaście, a trzecie Szkoła Podstawowa numer jeden. W grupie drugiej najlepsze były piłkarki Szkoły Podstawowej z Bychlewa, drugie miejsce zajęła drużyna Szkoły Podstawowej imienia Świętego Wincentego a Paulo, a trzecie Szkoła Podstawowa numer czternaście. W półfinałach rozgrywanych na tak zwany krzyż spotkały się zwyciężczynie grup z wicemistrzyniami grup przeciwnych. jeden do zera wygrała drużyna z Lutomierska z Apaulo, również takim samym rezultatem zakończył się mecz S P Bychlew S P szesnaście. Jednak stało się to w dogrywce. Gola na wagę awansu do finału strzeliły piłkarki szesnastki. Przegrane drużyny z półfinałów spotkały się w meczu o trzecie miejsce. W regulaminowym czasie mecz zakończył się remisem jeden do jednego. Rozstrzygnięcia nie przyniosła również dogrywka, a dopiero rzuty karne, w których trzy do jednego zwyciężyły piłkarki z Bychlewa. Spotkanie finałowe drużyn z Lutomierska i Szkoły Podstawowej numer szesnaście zakończyło się w regulaminowym czasie. dwa do zera wygrały dziewczęta z Lutomierska, broniąc tym samym mistrzowskiego tytułu wywalczonego w ubiegłym roku. Drużyny otrzymały dyplomy, a do zwyciężczyń powędrował puchar. Statuetkę najlepszej zawodniczki otrzymała Iga Rakowska ze zwycięskiej drużyny. Mistrzynie z Lutomierska reprezentować będą nasz powiat w półfinale wojewódzkim, który rozegrany zostanie w Zgierzu trzydziestego maja.